Witam serdecznie wszystkie lwy na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. Sprawdzimy energię na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Pamiętajcie, kochani, że czytanie to jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli tylko macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz pracuję z odblokowaniem czakr. Robię także bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczności zobaczycie ofertę ze zdjęciami i opisami oraz na Facebooku Wróżka Ezoteruszka. Każdy kamień ma swoje właściwości, działa ochronnie, pomaga nam w życiu, czy to w sferze miłosnej, czy to w sferze zawodowej, także warto mieć osobisty amulet zawsze przy sobie. Moi drodzy, zapraszam zatem, kochane lwy, do czytania na miesiąc kwiecień. Sprawdźmy dla Was, jakie energie tutaj się pokazują. <clears throat> Moje drogie lwy, z jaką postawą wchodzicie do kwietnia? Tutaj mamy kartę dziesiątki buław. To jest ogólne zmęczenie, przeciążenie, e, odpowiedzialnością za finanse, za rodzinę. Być może za dużo dźwigacie na swoich plecach. Może tu być dużo pracy, możecie czuć się przemęczeni, może to być takie ogólne osłabienie przesileniem właśnie wiosennym. Natomiast, kochani, gdzieś dziesiątka buław to też jest taka, już taka karta, która mówi o tym, że za dużo problemów do tej pory było w waszym życiu. Być może praca nie spełnia waszych oczekiwań, może czujecie się bardzo przemęczeni, niedocenieni. Tu będzie konieczność odpoczynku, tak? Konieczność zadbania o siebie, o swoje zdrowie i psychiczne, i fizyczne. Także, drogie lwy, nie przeciążajcie się, nie myślcie negatywnie, nie dźwigajcie za dużo problemów na swoich plecach. Warto zająć się sobą. Pieniądze, dobra materialne, karta śmierci to jest zmiana, to jest transformacja. Przede wszystkim, jeżeli do tej pory były jakieś problemy finansowe, nie mogliście sobie z tym wszystkim poradzić, poszukajcie jakiejś alternatywnej, nowej ścieżki, tak, kariery czy rozwoju zawodowego. Czegoś, co pomoże Wam zarobić, odłożyć dodatkowe pieniążki. Trzymajcie też na czarną godzinę. Nie wydawajcie zbyt pochopnie pieniędzy, bo mogą Wam być bardzo potrzebne w najbliższym czasie. Tutaj przede wszystkim karty radzą, żeby po prostu nie, nie szaleć, nie szarżować, tylko obchodzić się bardziej tak zdroworozsądkowo z tymi finansami w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o podróże krótkie, karta sądu, To jest karta, która mówi o tym, żeby zadbać o swoje zdrowie. Przede wszystkim wybierzcie się do sanatorium, wybierzcie się na jakieś właśnie termy, wybierzcie się też gdzieś, gdzie po prostu możecie zadbać o swoje zdrowie, tak? Czy to na tężnie, żeby powdychać troszeczkę jodu, czy to po prostu gdzieś w jakieś takie miejsce ustronne, jezioro, nad morze, żeby tutaj zadbać bardziej o, o siebie, także tutaj z tymi podróżami, no najlepiej po prostu nad morze, tak? Na wiosnę. Jeżeli chodzi o rodzinę, dom, karta głupca to jest jakiś nowy początek, to jest też karta dziecka, cieszenie się życiem, cieszenie się po prostu relacją, w której się znajdujemy. Możecie myśleć o powiększeniu rodziny, o dziecku. Możecie też myśleć o tym, żeby w końcu coś nowego rozpocząć, wejść w nową relację i zamknąć to, co było do tej pory, co Wam nie służyło i było toksyczne. Życie uczuciowe as kielichów to jest początek zakochania, miłości. I tak jak mówię, tutaj możecie faktycznie myśleć o powiększeniu rodziny, możecie myśleć właśnie o ciąży, o dziecku. Samotne lwy mają szansę kogoś spotkać do relacji, być może rybę, raka, skorpiona, o, albo bliźnięta właśnie. Tutaj będzie też osoba bardzo taka uczuciowa, wrażliwa, empatyczna i przede wszystkim, kochani, dużo miłości, dużo wsparcia. Jeżeli chodzi o Wasze zdrówko, tutaj w tym miesiącu pojawiła mi się ósemka pentakli. Przy ósemce pentakli zwróćcie uwagę na pasożyty, na bulimię, anoreksję i problemy ze świadomością. E, oczywiście czytanie jest ogólne, nie dla każdego, ale warto po prostu to też skonsultować z lekarzem. E, co otrzymacie od ludzi? Trójka mieczy. Trójka mieczy mówi o zranieniu, o tym, że nie ma wsparcia, jeśli chodzi o ludzi. Ktoś Was może dotkliwie zranić, serduszko zaboli, może paść za dużo niefajnych słów, może być jakiś konflikt, kłótnia z kimś w rodzinie lub z bliskiego otoczenia, tak, z jakimś przyjacielem. Także tutaj będzie potrzeba odpoczynku, przemyślenia sytuacji, bardziej będziecie się izolować od ludzi. Wy tutaj takie zranienie poczujecie, tak jakby potrzebę pobycia w samotności, tak? Asceza, samotność, wyciszenie, żeby nabrać siły, żeby dojść do siebie. Straty, problemy, siódemka buław. Tu jest jakaś walka, jakaś walka, konflikt, kochani. Jeżeli pojawi się jakaś osoba konfliktowa, czy z kimś po prostu będziecie mieć na pieńku, starajcie się po prostu nie wchodzić w takie sytuacje, bo to się odbije negatywnie na waszym zdrowiu. Nie kłóćcie się, nie wchodźcie w tę sytuację, bo ktoś może użyć manipulacji, ktoś może chcieć tutaj wami manipulować, nie daj Boże, to wy będziecie chcieli kimś manipulować. Mamy dosyć trudne energie. I tutaj, jeśli chodzi o podróże, karta diabła, coś was będzie kusiło mocno. Niektórzy z was mogą wejść nawet w romans i ten romans może zakończyć się niechcianą ciążą, więc też na to uważajcie, kochani, bo są jakby jakieś takie perturbacje w tym miesiącu. Z jednej strony dużo miłości, a z drugiej po prostu gdzieś jakieś takie zapędy, żeby coś zrobić, żeby jeszcze kogoś może zdobyć. Tak jakby lwy nie potrafiły usiąść na tyłku w, w jednym miejscu, tylko po prostu w tym miesiącu zaczynacie tutaj szaleć. No dla samotnych singli fajnie, bo możecie kogoś poznać, możecie tutaj mieć kilka opcji do wyboru, gdzieś w ustronnym miejscu kogoś poznacie.
Ale też zastanówcie się, jeżeli macie kogoś stałego, czy nie zranicie tej osoby, tak? Kariera, awans, as buław to są nowe możliwości, nowe szanse i perspektywy. Tu się może pojawić fajna propozycja i możecie dużo pieniążków zarobić, także bardzo fajnie, zostaniecie docenieni. To jest karta mówiąca o awansie, o podwyżce. Także w karierze zawodowej duże zmiany, bo jeszcze karta śmierci, czyli jakaś taka transformacja. Idziecie do przodu. Marzenia do spełnienia, czwórka mieczy. No właśnie, chcecie zaleczyć zranione serce, nie chcecie już być więcej zranieni, albo to wy po prostu, jeżeli kogoś zraniliście, doszło do rozstania. Gdzieś jakieś lwy myślą o kimś z przeszłości. Ja mam wrażenie, że tu było zranione serce, że wy nie potraficie tego do tej pory zaleczyć. Marzycie o tym, żeby tutaj do kogoś wrócić. Jest jakaś miłość skrywana. Jest też miłość do własnych dzieci. Takie tutaj energie mi się pojawiły. Sprawy, które się kończą, dwójka buław. No takie lawirowanie pomiędzy tym, co ja chcę, co ja czuję, co ja myślę, co ja zamierzam zrobić, tak? Tutaj macie dużo planów, yy, chcecie coś zrobić, ale też no, za dużo tego wszystkiego, za dużo opcji. Kończy się taka y, sytuacja, gdzie stoicie na rozdrożu i nie wiecie, co macie dalej zrobić, tak? Tutaj raczej będą przemyślane decyzje, aczkolwiek czuję, że właśnie uczuciowo perturbacje, kochani. Perturbacje, tutaj mogą się pojawić nowe osoby do romansów, jakiś taki romansowy miesiąc się pojawia. Zobaczmy na te uczucia z tarota Sexual Magic. Siódemka kielichów, dokładnie, wy o kimś marzycie, wy o kimś marzycie, jesteście w jakimś związku, niby jest ten związek spełniony, niby, ale wy gdzieś tam w głowie myślicie o kimś innym, marzycie o jakiejś innej relacji, kogoś macie w głowie. No i tu jest cesarz, tak? Mężczyzna w stałej relacji, który jest no, takim dobrym ojcem, mężem, ale gdzieś tam bardzo apodyktyczny, może ten mężczyzna nie daje wam szczęścia, szukacie bardziej takiego ognia, romansu. No i księżyc, no ryby albo raki są w waszym otoczeniu, wy o tych osobach marzycie, ewidentnie tu jest dużo kielichów, ryba, rak bądź skorpion, wy o kimś marzycie, wy chcecie z kimś się połączyć, może doszło wcześniej do rozstania, lwy bardzo, bardzo tęsknią, bardzo. Tu są takie karty zranionego serca, tęsknoty, żalu za tym, co było, co niespełnione, co utracone. Takie przesłania, kochani, natomiast powtarzam, czytanie jest ogólne, nie dla każdego. Zapraszam do czytań prywatnych. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Postaram się pomóc, doradzić. Zrobimy czytania na relacje, czytania miesięczne, tygodniowe czy też roczne, w zależności od Waszych potrzeb. Trzymam kciuki, pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.